Witam Was serdecznie. Mam dla Was wyjątkową niespodziankę. dwadzieścia pięć lat mojej pracy i wiedzy możecie kupić już teraz. Napisałem pięknego e-booka dla Was z panią doktor. Prawdopodobnie to będzie pierwszy e-book taki w Polsce. Kup go teraz.
Hej, czy wygląd, to co ma się na sobie i ciuchy mają znaczenie w uwodzeniu? Oczywiście, że tak. W stu procentach. Dobra marka, dobry wygląd, yy, stylizacja to jest na pewno część uwodzenia. Uwodzenie to jest poderwanie kasjerki, to jest poderwanie aktorki, to jest poderwanie pani doktor, to jest yy, poderwanie wszystkich kobiet, na które masz ochotę. To nie jest tylko poderwanie osoby, która sobie stoi gdzieś na przystanku, to jest poderwanie również kobiety, która, <laughs> która ma piętnaście firm, to jest poderwanie kobiety, która ma trzy fakultety. Uwodzenie to jest szeroki zakres. Tak bym to w skrócie powiedział. Marka, strój, wygląd, stylizacja ma bardzo, bardzo duże znaczenie. Dlaczego? Już wyjaśniam. Jest taka książka Agent Tomek. Kiedyś to był yy, człowiek, który w środowisko aktorów, aktorek yy, po prostu yy, wstąpił jako agent i jego zadaniem było, żeby po prostu yy, podsłuchiwać tych ludzi i tych warszawskie środowisko, no i żeby pozakładać im sprawy w skrócie. Jest jego książka wydana, proszę sobie przeczytać. I on w tej książce opowiada o tym, że gdyby nie wyglądał tak jak oni, nie palił cygar, nie pił takich drinków, nie miał takiego i takiego samochodu, nie miał takich, takich ciuchów, to ci ludzie nawet nie byłoby szans, żeby się do nich zbliżył. Drugim przykładem jest film Alfie. Cytuję jego słowa. Moim międzynarodowym językiem jest <laughs> język marek. Prada jest Pradą na całym świecie. Drugi film. Trzeci. Hitch. Proszę zwrócić uwagę na to, jak wygląda główny bohater tego filmu. Tam mucha nie siada. Tam każdy szczegół jest dopracowany przez... Yy, jest po prostu trafiony w dziesiątkę. Nad tym filmem pracowało na pewno kilkudziesięciu, jak nie kilkaset osób, profesjonalnych ekspertów, którzy czasami za godzinę wizerunku biorą dziesięć tysięcy dolarów. Zwróćcie uwagę, jak wygląda główny bohater filmu. W co jest ubrany, jak jest ubrany.
I czwarty film, o którym powiem, pewnie wiele osób, wielu osobom może się nie podobać. Tulipan. W latach osiemdziesiątych koszule potwierane tak, buty na zamówienie, wyglądał jak pięćdziesiąt lat do przodu. Uwodził i okradał kobiety. Może to okradał nie jest dobre, ale jego wizerunek e, <laughs> uwodził dok- <laughs> aktorki, doktorantki, wszystkie, które przychodziły mu po prostu na myśl. Robił z nimi co chciał i jak chciał. Wszędzie była mowa o wyglądzie. Dlaczego też poruszyłem ten temat? Ponieważ jest wiele szkół, wiele różnych ludzi, którzy mówią o uwodzeniu w koszulkach flanelowych, podwiniętych bucikach i oni mówią, że jest coś takiego jak uwodzenie. Uwodzenie to jest wszechstronność, to jest podejście do naprawdę wszystkich kobiet, do których masz ochotę. Ale pamiętajcie o jednej kwestii. Jeżeli nie wyglądacie dobrze, jeżeli nie wiecie, co to jest styl, nie znacie się na markach, to w dużym stopniu bardzo, bardzo dużo tracicie. Dałem wam cztery przykłady filmów i osób, które w stu procentach mają coś na ten temat do powiedzenia. Oglądnijcie te filmy i również zwróćcie uwagę na osoby, które mają być może w waszym otoczeniu, być może w waszym mieście albo gdzieś w jakimś innym mieście, mają bardzo dobre rezultaty, jeśli chodzi o kobiety, jak wyglądają, w co są ubrani i czy to ma duży wpływ na uwodzenie. Moim zdaniem, i to zdanie zawsze będę powtarzał, wygląd, styl, yy, znajomość marek, no bo jeżeli podchodzisz do kobiety, która ma na sobie pięćdziesiąt sto tysięcy złotych, to też musisz wiedzieć, jak rozmawia, jak masz z nią rozmawiać i musisz wiedzieć, jak masz rozmawiać z kobietą, która ma sto złotych na sobie, jeżeli chodzi o wizerunek. Musisz umieć rozpoznawać marki, musisz umieć rozpoznawać marki zegarków, ciuchów, e, wszystkiego, żeby ci było łatwiej zaproponować, e, żeby ci było łatwiej e, z nią rozmawiać i żebyś po prostu to ty e, mógł swobodnie i na luzie po prostu się czuć w tej rozmowie, a nie być albo przygaszonym, albo przestraszonym e, przez te e, kobiety człowiekiem. Weźcie sobie ten materiał do serca. Oglądnijcie te cztery filmy, o których wspomniałem i popracujcie od dzisiejszego dnia nad swoim stylem, nad swoim wizerunkiem i podstawą oczywiście wszystkiego nad swoją głową. Ja osobiście Was dzisiaj pozdrawiam z pięknego <laughs> Szczecina i jak zawsze życzę bardzo dużo interesujących randek. Hej!